Chciałem zwrócić uwagę, no, że mieliśmy tu tylko 6 gablot i miejsce na powieszenie kilku fotogramów, między innymi tych kolorowanych. Mamy też dwa portrety Paderewskiego i Dmowskiego. Zwróćmy uwagę na te mapy, o których mówiłem, to są oryginalne mapy. Najpierw wydrukowane, a potem Romer kredką na nich jakby rysował czy zamalowywał te części, gdzie określona ludność mieszkała, czyli w tym przypadku Polacy, Rusini, Litwini i Białorusini. Tych map około 100 powstało, nie tylko Romera. Odgrywały one ważną rolę, ponieważ politycy na Zachodzie jakby nie kojarzyli niczego, więc taka mapa była takim wizualnym pokazaniem, gdzie to jest i jak to wygląda. Oprócz tego zachęcam do obejrzenia tych wizytówek kalendarzyka Romana Dmowskiego z roku 19, bo to pokazuje jakby intensywność pracy. Tam jest akurat luty 1919, jednego dnia to jest około 10 spotkań. Szczególnie do południa i wieczorem. Także to miało olbrzymie znaczenie, kontakt bezpośredni z ludźmi.